Zabrzańska arena pęka w szwach. Emocje sięgają zenitu. Każdy jest podekscytowany. Łącznie ze speakerem, który w tym momencie łapie za mikrofon. Prosi wszystkich, aby wznieśli do góry nasze święte biało-niebiesko-czerwone barwy i aby przywitali piłkarzy Górnika tradycyjnym śpiewem, tradycyjną piosenką. Górniku, jesteśmy z tobą!
Kilka miesięcy temu obiecywałam Państwu, że będę robiła wszystko, co mogę, żeby polityka trzymała się z daleka od Górnika i staram się dotrzymać słowa. Jest nowy zarząd, mam nadzieję, że będzie spełniał oczekiwania kibiców i przede wszystkim drużyny, ale przede wszystkim, że skupi się na tym, żeby Górnik jak najbardziej rozwinął skrzydła.
Liczę też na to, że jest jedna rzecz niezmienna. To jesteście wy. Liczę na wasze wsparcie i pamiętajcie, jademy durś. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Człowiek z górniczym DNA, trener pierwszej drużyny Jan Urban.
Wydaje mi się, że w ostatnich latach staraliśmy się robić cały czas krok do przodu. I stąd też te zmiany, bo chcemy zrobić kolejny krok do przodu, abyście wy mieli jeszcze więcej radości z naszej gry, z drużyny, abyście mogli nosić tą koszulkę z wielką dumą, bo my chcemy być jak najbliżej czołówki, a w najbliższych latach być siłą polskiej piłki nożnej.
31-latek ze sporym doświadczeniem ligowym w Polsce, choć również zbieranym za granicą w Szkocji. W poprzednim sezonie pewna postawa w meczach Fortuna Pucharu Polski, w tym na pewno z apetytem na częstszą i regularną grę. Z numerem 25 w tym sezonie grał będzie Michał Szromnik.
Poszedł w ślady ojca i już teraz w wieku 18 lat był jednym z objawień poprzedniego sezonu. Poszedł w ślady ojca i już teraz w wieku 18 lat był jednym z objawień poprzedniego sezonu.